Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy, jak kupić mieszkanie na kredyt hipoteczny. Ile jest z tym załatwiania. Opowiem Wam to na własnej historii, bo właśnie kupiłem mieszkanie tutaj na, po części na kredyt hipoteczny. A więc zaczynamy. No to więc tak, niedawno kupiłem właśnie mm, mieszkanie na kredyt. Dzisiaj mam już klucze, więc wszystko jest ok, wszystko załatwione, kredyt udzielony, przelany na konto właścicieli, byłych właścicieli. A więc co trzeba zrobić, żeby dostać taki kredyt? Jest kilka warunków, każdy bank no po części będzie miał te warunki inne. Niektórzy mają inne warunki, niektórzy jeszcze inne. A więc tak, i teraz w punktach, jak dostać kredyt, jak kupić mieszkanie na kredyt. Więc zaczynamy. Pierwsze to jest zdolność kredytowa i wkład własny. Najpierw porozmawiamy o wkładzie własnym. Na chwilę obecną, żeby kupić mieszkanie lub dom, zacząć budować dom albo coś w tym podobnego, trzeba mieć wkład własny. Ja tutaj kupuję mieszkanie i chciałbym dzisiaj skoncentrować się na kupnie mieszkania i związanym z tym wszystkimi sprawami, więc jak chcecie kupić, na przykład wybudować dom, no to zapraszam do jakiegoś innego filmu, a dzisiaj skupię się właśnie na mieszkaniu. Więc tak, wkład własny na obecną chwilę, żeby kupić mieszkanie, trzeba posiadać dwadzieścia procent wkładu własnego. Takie są dzisiaj obecnie przepisy, więc kupując mieszkanie za powiedzmy dwieście tysięcy, trzeba mieć czterdzieści tysięcy wkładu własnego. E, tak właśnie. E, można to ominąć, niektóre banki tak robią, że to omijają. Ja nie, pola-, nie polecam tego omijania. Dlaczego? E, omijają w ten sposób, że na przykład udzielają czterdzieści tysięcy kredytu gotówkowego plus ten resztę hipotecznego i płacimy jakby dwie raty, ale no po pierwsze obciążenie finansowe jest duże, no i jeśli nie stać nas na wkład własny, na mieszkanie, to lepiej i po pierwsze odłożyć, niż być sługą banku. Ja tak uważam i moim zdaniem jest to dobre. I najlepiej mieć jak najwięcej tego wkładu własnego. Dlaczego? Po pierwsze, e, możemy mieć mniejszą ratę, po drugie, e, mniej po prostu spłacamy do mm, banku. Dlaczego? Im wkład większy, tym mniejszy kredyt, wiadomo.
Zdolność kredytowa. Przede wszystkim zdolności kredytowej to jest, ile zarabiamy miesięcznie. Jaką mamy pracę, czy to jest umowa o pracę, czy to jest renta, czy emerytura, czy prowadzimy własną działalność. Każdy bank będzie patrzał to na inny sposób. Niektóre banki na przykład uważają, że własna działalność nie jest zbyt bezpieczna. Po drugie, umowa o pracę no jest dobrym takim rozwiązaniem. Najlepszym chyba będzie emerytura lub renta, ale tutaj wysokość tych dochodów będzie ważna. Więc yy, nie tylko, że mamy jakby zabezpieczenie w postaci yy, dochodów miesięcznych, ale ile wpływa na konto. To jest bardzo ważne. Niektóre banki przyjmują, że mogą udzielać kredyt do trzydziestu procent wartości tych dochodów. Więc jak zarabiamy trzy tysiące netto, nie mówię tutaj o kwocie brutto, to tysiąc złotych możemy mieć kredytu, ale nie w wszystkich bankach. Niektóre mają inne warunki, niektóre najlepiej udać się do banku i się po prostu spytać. Więc tak, drugi punkt, podpisanie umowy przedwstępnej. Jeśli już mamy wkład własny, mamy już informację taką wstępną, że mamy zdolność kredytową i szukamy mieszkania, znajdujemy, podpisujemy umowę przedwstępną. To jest bardzo ważne. Dajemy oczywiście zadatek jakiś, ale przede wszystkim, co jest, dwie kwestie są bardzo ważne przy tym umowie. Po pierwsze, czy to jest zadatek, czy przedpłata. To jest bardzo ważne, bo jeśli jedna ze stron jakby zrezygnuje, po stronie albo kupującego i sprzedającego będą wiązały się z tym jakieś tam, że to powiem, dodatkowe opłaty. Jeśli w formie zadatku to zrobimy i na przykład sprzedający się rozmyśli, może być tak w umowie, że sprzedający będzie musiał zwrócić, zwrócić dwukrotność tego zadatku. Więc jeśli kupujemy y, mieszkanie, zobaczmy, co będzie dla nas y, najlepsze. Drugą kwestią w umowie y, będzie ważne, żeby podać, kto sprzedaje, jego dane, a także numer księgi wieczystej. Po co to będzie? Po prostu notariusz sprawdzi, czy nie ma jakiejś na mieszkaniu jakiegoś zajęcia komorniczego lub jest zadłużenia albo hipoteki. Jeśli jest wpisana hipoteka i będziemy na przykład płacić gotówką, najlepszym rozwiązaniem jest takim, że płacamy część gotówki, żeby spłacić kredyt hipoteczny na dane konto, a resztę na przykład płacimy w gotówce. Nie możemy tak zrobić, że spłacamy całą gotówkę, dajemy raczej, przepraszam, dajemy sprzedającemu całą gotówkę przy notariuszu, a on nie spłaca kredytu hipotecznego i dalej jest ten kredyt jakby Po prostu zrobi nas w konia. I to są te właśnie bardzo ważne kwestie. Trzecie. Dostarczenie dokumentów do banku i wszystkich życzeń banku. Tak to jest, że bank będzie chciał sprawdzić naszą historię kredytową, czyli historię w B I K-u. Najlepiej jest, żeby wziąć sobie na przykład, jak już planujemy dużo wcześniej, plan-, planujemy zakup mieszkania, po prostu wziąć sobie coś na raty, nawet na albo mały kredyt i go spłacić wcześniej, albo punktualnie go spłacać, żeby mieć w tym rankingu B I K jak najlepszą jakby ocenę. Ja po prostu jak wcześniej, ja obecnie spłacam kredyt gotówkowy i zawsze staram się spłacać ten kredyt regularnie i dlatego ja mam wysoką tutaj, mm, ocenę, a także mam, y, dosyć duże dochody, więc ta ocena będzie wpływała. Zależnie jeśli będziemy kupować sami albo jako współmałżonek, każdy bank ma jakby będzie chciał na przykład ile zarabia współmałżonek, czy ma jakieś tam kredyty, czy mamy podzielność majątkową i takie tam. E, także bank na przykład, e, może zrobić inspekcję takiego mieszkania wcześniej. E, po prostu wysyła swojego, mm, pracownika, on robi zdjęcia, wszystko, e, czy to nie jest ruina, którą ktoś chce sprzedać na lewo, czy coś tam, i on tutaj udziela banku. Sprawdza także jakby, czy cena nie jest zawyżona. Bank sprawdza także, czy nie ma zadłużenia na mieszkaniu, więc to jest dobre, ale także bank po prostu własnych interesów, jakby powiem, patrzy na własne interesy i sprawdza, żeby nie wpaść na minę. A poza tym też, żeby nie wpaść kredytobiorca. Czwarta weryfikacja banku, czyli decyzja banku. Obecnie bank, niektóre banki mają na przykład na decyzję trzydzieści dni i to informują od razu. Nie dostaniemy decyzji na drugi dzień. Zazwyczaj trwa to parę dni, zależy od banków, ile mają kredytów, ile tam jest oczekujących na kredyt. Muszą zobaczyć ryzyko, obliczają ryzyko. No i co? I to może potrwać, więc y, jeśli będziemy pewni, że dostaniemy y, tutaj kredyt, ustalimy na przykład, że za dwa tygodnie już podpisujemy akt, a bank po prostu będzie kilka, no może, może to być dwa tygodnie, może być więcej, do trzydziestu dni. Ja miałem taką sytuację, że bank zaznaczył, że może do dwudziestu jeden dni podjąć decyzję. To było dziś, podjął po dwóch tygodniach, więc musimy sobie tutaj na umowie przedwstępnej zaznaczyć, że na przykład podpisanie aktu będzie na przykład do miesiąca czasu. Lepiej to zrobić wcześniej niż na przykład, żeby tam ten sprzedający coś tam, coś tam jakoś yy, był zrezygnowany albo był niesmaczony, no. Więc musimy zo-, zostawić sobie trochę czasu. <clears throat> Piąte, sporządzenie aktu. Po prostu idziemy do notariusza. Ten i ten, kupujący. Jeśli kupujemy na kredyt hipoteczny, będzie tam od razu wpis, zrobi notariusz do księgi wieczystej, że nieruchomość jest na nią kredyt. No i co? Podpisujemy, płacimy notariuszowi. Pamiętajmy, że dwa procent jest podatku. Tak to jest, że od ceny mieszkania dwa procent jest podatku. Ja kupiłem, kupiłem mieszkanie za dwieście pięć tysięcy, więc tego podatku było troszkę powyżej czterech tysięcy. Plus wszystkie koszty i wyszła kwota sześć tysięcy złotych. Przy notariuszu musiałem zapłacić. Zazwyczaj jest to, że zazwyczaj jest tak, że płaci się gotówką, można się dogadać na przelew, nie ma problemu. Myślę, że notariusz nie będzie tak robił problemów. Zawsze pamiętajmy, że na przykład kupując mieszkanie będzie te, zależnie od kwoty mieszkania, za ile kupimy, no trzeba będzie zapłacić ten podatek, podatek od czynności cywilnoprawnych, wynagrodzenie. Tu ja płaciłem sześćset złotych wynagrodzenia dla notariusza i to wszystko są koszty, trzeba pamiętać o nich. I szósty punkt, dostosowanie aktu, dostarczenie, przepraszam, aktu do banku i wydanie kredytu. Kiedy podpisujemy akt, później dostarczamy go do banku. Bank jakby widzi, że została podpisana umowa, przelewa sprzedającemu na konto te wszystkie fundusze lub na przykład wypłaca gotówkę i my wtedy przelewamy albo przelewamy ze swojego, jest to różnie, ale zazwyczaj jest tak, że bank od razu sprzedającemu wystawia, raczej wysyła te pieniądze. I tak to byłoby wszystko na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, proszę o komentarze. Jeśli chodzi o ceny nieruchomości, no moim zdaniem jeszcze parę lat będą, będą szły w górę. Nic na to nie, nie wskazuje. Ja nie jestem ekspertem jakimś, ale na pewno tak będzie. Więc tak, życzę Wam powodzenia. Trzymajcie się, do następnego.